Cześć, witam was w kolejnej serii. No bo tak się stało, że Minecrafta nie mogę uruchomić, bo został przeinstalowany system. I coś tam się dzieje. No to koledzy mi doradzali, że to będzie dosyć dobra seria. I to jest drugie podejście. No i leci intro.
Na Zeusa, Panoramiksie, co się dzieje?
Uspokój się, dużo hałasie. Czekamy na grzmoci Miksa. Chyba się spóźnia. Jak zwykle.
Już jest.
Wybaczcie mi spóźnienie, przyjaciele. Zostawiłem pierścień pod kociołkiem. Jak się macie?
Rewelacyjnie. Będzie nam jeszcze lepiej, gdy panoram...
Wiecie o Cezarze i jego planach podboju galijskiej wioski? Hmm? Mojej wioski.
Żadna nowość, co?
Cóż, uważam, że jest o włos druida od zwycięstwa.
Na Zeusa!
Na Belenosa!
Na Odyna.
Papa.
Ględzisz, Panoramiksie. Dzięki twojemu wywarowi, który daje nadludzką siłę twoim wojownikom, twoja wioska nie musi się obawiać Rzymian.
Aby zdobyć twą wioskę, Cezar potrzebowałby siły znacznie większej niż twoja, a nie znam nikogo, kto mógłby zapanować nad taką siłą.
Oj tam, oczywiście poza nami.
Dokładnie.
Brawo! Bis! Iterum, jak mówimy w Rzymie. <laughs> Doskonale, mój drogi. Wspaniała grupa druidów.
Są twoi, szlachetny Cezarze. Zrób z nich dobry użytek.
Możesz na mnie liczyć, Panoramiksie. Zabrać ich!
To nie jest Panoramix prawdziwy. Wiem, za dużo zdradzam.
Co? Panoramix zdrajcą?
I leci kolejny film.
Kim jesteś, że ośmielasz się tak mówić o naszym druidzie?
Nazywam się Sam Schiffergalu i potrafię rozpoznać zdrajcę. Sam nim jestem. Zdrajcą Rzymu. Nie zdradzę zdrady, o ile to przewinienie znajduje zrozumienie u Cezara.
Ślicznie, ale nie rozumiem ani słowa z tego, co on powiedział Asterixie.
A zatem masz czelność przychodzić do naszej wioski? Oczerniać naszego druida, nie mając dowodów? A do tego przyznajesz się, że jesteś zdrajcą.
Cóż, teraz jestem po waszej stronie, Galu.
Pozwól mu dokończyć tę opowieść, Asterixie.
To prawda, że Panoramix zachowywał się ostatnio dziwnie. Wiesz, w tamtym tygodniu nawet nie chciał mi dać magicznego wywaru.
Bo nigdy ci go nie daję, Obelixie. Jak byłeś mały, to wpadłeś do jego kociołka. To jeszcze nie czyni Panoramixa zdrajcą. Nie możesz wierzyć pierwszemu Rzymianinowi, który się nawinie. Na Teutatesa. Zniknął!
Zupełnie jak złodziej.
Chciałeś dowodu? Masz dowód.
Złoty sierp Panoramixa.
Na Teutatesa. Gdyby Panoramix tu był, z pewnością mógłby nam to wszystko wyjaśnić. Ale tylko sam Belenos wie, gdzie on teraz jest.
W Las Vegum.
Co to jest Las Vegum?
Las Vegum, położone w samym sercu Rzymu, miasto luksusu i rozpusty poświęcone sportowej rozrywce, aby wszyscy Rzymianie byli szczęśliwi. Las Vegum to walki gladiatorów całą dobę, aż do ich śmierci. To skąpo odziani niewolnicy, którymi karmione są lwy siedem dni w tygodniu. Lecz Las Vegum to przede wszystkim wyjątkowo przyjazna, świąteczna atmosfera każdego dnia w bajkowej otoczce. Przeżyjcie podróż przez romantyczne wzgórza Lutecji, jakbyście naprawdę tam byli.
Mario. No. Będzie bardzo dużo nawiązań do tych kreskówek.
Śmiejcie się głośno podczas radosnych wygłupów na wyspie piratów i spędźcie niezapomnianą noc wśród obfitości pałacu z Wapna.
Takich kreskówek gier wideo.
Las Vegum, rzymskie wakacje, jakich nie zapomnicie. Otwarcie już wkrótce.
Produkcja Juliusza Cezara.
Miasto zabaw? Ci Rzymianie oszaleli.
Asterixie, wraz z Obelixem udajecie się do Rzymu. To jedyny sposób, żeby dowiedzieć się, dlaczego Panoramix nas zdradził.
Żeby dowiedzieć się, czy nas zdradził Asparanoiksie.
Właśnie, tak chciałem powiedzieć.
Pójdę z tobą, Galu.
Lepiej trzymaj się od nas z daleka, Samie Schiffer. To wszystko wygląda mi na pułapkę, ale nie mamy wyboru. Dobra, idziemy, Obelixie.
I nareszcie będzie można grać. Dobra, to jest y, Asterix i Obelix X X L dwa. E, nie będę nagrywał jedynki, no bo... No po prostu. Wolę tą grę nagrywać, jest fajna. I posłuchajcie.
Ekstra. Dobra, tutaj będzie bardzo dużo nawiązań do różnych gier wideo, do, do różnych postaci konsolowego świata. Na przykład będzie Mario, będzie Sonic i jeszcze te Space Invaders. Eh, Chicken Invaders cztery też było nawiązanie do Space Invaders. Kojarzycie ten tytuł na automaty? Pewnie. Przedstawił to Orenda E U, czy... O, Mario. Heh. Ten Mario przedstawia postać Maria z Super Mario Sunshine. Raczej. No tak. E, ten e, fajny tytuł na GameCube'a. A i nie będę mówił na razie nic o sterowaniu, bo sam Schiffer e, wszystko wyjaśni. Znaczy tamte przyciski to będziecie się musieli sami domyśleć. A i jakby mi coś nie szło, to... Ej.
Co robimy, Asterixie? Mam zapukać?
Nie, Obeliksie, rozwaliłbyś to!
A no tak, jasne.
Cii, Galowie!
Patrz, Asterixie, to nasz znajomy, ten zdrajca.
Nie dostaniecie się głównym wejściem, Galowie. Miasteczko nie zostało jeszcze otwarte. Znam jednak tajne przejście. Tutaj. Za tym blokiem.
Teraz ty, Obeliksie.
Proszę, zdrajco, przytrzymaj to.
Chodźmy, Obeliksie. Mamy czekać na ciebie, samie Schiffer?
Idźcie, Galowie, później was dogonię.
No, jakbym coś tam... Jakby mi coś tam nie szło, to mnie trochę palce bolą, ale... Mm, nie myślę, żeby to dużo zmieniało. A jeszcze to... Ja sam sobie ustawiłem te opcje, bo tak normalnie jest na klawiaturze numerycznej, ale ja przestawiłem to, żeby mi było wygodniej. No to będziecie musieli sobie sami ustawić. I radzę to na początku gry, bo później będzie wam coś nie działać. Radzę to zrobić na samym początku gry. Jak nawet nie przejdziecie nic. A, zdążę, zdążę, zdążę. Nie. Ale za to mam sześć. Abym miał dziewięć.
Dobra, i tak chyba krócej nagrywam niż przy pierwszym podejściu. No. Przesunę jeszcze trochę głośnik. E. Dobra. Żeby nie było tak jak w pierwszym odcinku Clash of the Titans. E, teraz ja muszę się przesuwać. Nieważne. O kurka, jeszcze to. Kurka wodna, czajcie. Dobra. Jakoś takiej, jako takiej muzyki nie ma. Później dopiero się zacznie tylko. A! <laughs> Ejku. Nie powiedziałem o tych maszynach. One doszły w dwójce i można wylosować albo mięcho, albo nic, albo, albo hełm, albo nic. No. I to strasznie zdziera. I oczy, oczywiście większa szansa jest na to, że nic. Ale mięcho też można wylosować. A i w jedynce były dziki, a tutaj są takie kosze z mięchem. Tak nie chcę później o tym wyjaśnić, no to teraz mówię. A i doszło kilka nowych ataków. Na przykład w jedynce nie można było... Jak się złapie Rzymiana, to nie można było go używać jak bicza. I ten atak z przycelowaniem to w dwójce wreszcie zadaje jakieś obrażenia. I nie było czegoś takiego. W powietrzu atak trzeci. Nie atak pierwszy, bo to tak wychodzi. Tak jak w jedynce. Tylko atak trzeci. A i w dwójce już jak jest się pod wpływem magicznego napoju, to nie można wykonać potrójnego skoku. W dwójce to w ogóle to tylko gra jest przyspieszona. O, widzicie? Space Invaders. No. Dobra. Tutaj powie
Możecie skakać jeszcze wyżej.
o podwójnym skoku.
Wystarczy dwa razy wcisnąć przycisk skoku.
A co ja pokazywałem?
A i w jedynce to był szpieg jakiś. Też zdrajca Rzymu. Znaczy ten wywalony został przez Cezara i chciał się odwdzięczyć pięknym za nadobne. A tutaj jest sam Schifer, który zdradził Rzym. I dobrze zrobił. Kolejne... No bo ja wiem. To nie cutscenka.
Galowie, za tymi drzwiami znajduje się serce Las Vegum. Aby tam wejść, musicie znaleźć sposób na otwarcie tych drzwi. A są zamknięte przy pomocy ultranowoczesnego systemu zabezpieczeń. Widzicie te cztery pochodnie? Teraz wszystkie są zgaszone. Lecz gdy je zapalicie, tadadam, drzwi się otworzą.
To dość dziwne.
Ponoć to niezawodny system zabezpieczeń.
No i?
Dostańcie się do każdej z bliźniaczych pochodni w tym pomieszczeniu.
No widzicie, mają takie korbki.
Przyłóżcie im odrobinę i światło rozgoni ciemności. Otworzę przejście do pierwszego pomieszczenia i tam na was poczekam.
Spoko.
Au! Nawet nie zabolało. O! Umiecie się bić, panowie?
Ile ja tutaj przyszedłem?
Bo teraz musicie udowodnić, że potraficie.
Sekundy.
Spójrzcie na te drzwi. Nie otworzą się, dopóki nie wyeliminujecie tylu Rzymian, ilu na nich zapisano. Bułka z masłem, co? Aby walnąć Rzymianina, wciśnij przycisk czynności. Gdy trochę poeksperymentujesz, znajdziesz mnóstwo sposobów na dokopanie legionistom. Przekonamy się o tym później. A, gdzie są Rzymianie? Za tobą! Uważaj!
No. I teraz taka fajna muzyka jest. A i... Yy, w jedynce wystarczyło tylko walnąć Rzymiana, a tutaj to trzeba skorzystać z ataku trzeciego. No i teraz w jedynce nie dało się tak rzucać Rzymianami. E, o tak. I to jest kombo potężnego młota, które się ma od razu. Wystarczy tylko skok nacisnąć. A i w jedynce nie można było jeszcze używać Rzymiana jak bicza. To jest dobre na te formacje żółwia, które są trochę inne.
Dobra robota. Nie ma jak porządny wykład.
Fakt. Tutaj jest dziura! Możesz się przeczołgać, a Obelix to rozwalić.
To wyzwanie dla Asterixa lub Obelixa. Dodatkowe wskazówki. Aby zdobyć premię, musisz wykonać daną sekwencję na przeciwniku, nad którego głową wyświetlony jest odpowiedni symbol. Czyli tylko ten jeden będzie. Tak. Jeśli ci się uda, premia jest twoja. Magiczny napój. Pyk. Jajko Yoshiego. Widzicie, przyspiesza grę.
Niesamowity ten wywar. Przyda się przy robieniu z Rzymian zasięgu.
A. Uwielbiam. Widzicie, te hełmy się szybciej kręcą. To przyspiesza grę po prostu. I wzmacnia troszeczkę atak. No i tutaj jest właśnie ten wspomniany...
Myślę, że ci Rzymianie jakoś lepiej fruwają. Nie sądzisz, Asterixie?
Z mięsem.
Może mają nowe, opływowe zbroje niwelujące opór powietrza.
<laughs> To świetny pomysł.
Asterix i Obelix, misja Kleopatra, tak.
Jedna już płonie. Jedna. I do tego dobra mała bitka. Przypomina mi moją młodość. Spotkajcie się ze mną w drugim pomieszczeniu, aby zapalić tam pochodnie.
Dobra, jak się z wyższe... z większej wysokości zrobi takie coś, to wtedy to wyglądało tak. Takie coś fajnego będzie w Las Vegum. No.
Już wiesz, że w dowolnym momencie możesz sterować Asterixem lub Obelixem, naciskając przycisk przełączania.
No, nie chcę tego głośnika.
Czasami warto zmieniać postacie, szczególnie że niektóre czynności może wykonywać Asterix, a Obelix już nie. I odwrotnie. Czasem trzeba wysilić mózgownicę. Przykładowo, czy Obelix zmieści się w tym przejściu? Oczywiście, że nie.
Ale z kim on rozmawia, Asterixie?
Nie wiem, Obelixie.
O, tutaj jest strój Bombermana, pokazuję palcem.
Ten gość coraz bardziej mnie niepokoi.
I będą też bomby od Bombermana. I trampoliny z Sonika. Widzicie, ile tego jest. Hm. Tutaj jest guziczek. Trochę ładniej wygląda niż w jedynce.
Zabawne. Jest takiego samego koloru co Obelix.
Lol. Nie no, chyba każdy powinien wiedzieć, co tutaj trzeba robić.
Orety, trampolina! Dzięki niej będziesz skakać prawie tak wysoko jak ja.
Dobra robota. Teraz wiesz, że do otwarcia niektórych drzwi potrzebne są obie postacie. Zostały jeszcze dwie pochodnie.
A jeszcze jest takie coś fajnego. W jedynce też już to było, tylko że to działało troszeczkę inaczej, bo nie można było w dowolnym, wybranym przez siebie momencie przełączyć. Więc trzeba było nacisnąć.
Platforma, do której przymocowano linę. Przypomina wam to coś?
To było w jedynce.
Powinniście wiedzieć, że trochę się zmieniło. Wciąż tylko Asterix może się na nią wspiąć, ale żeby ją przesunąć, Obelix musi stanąć w miejscu oznaczonym na podłodze, aby chwycić linę. Nie trzeba przytrzymywać przycisku.
No.
To było dobre, co? Potem będzie tego więcej.
Space Invaders.
Może nawet niektóre same się będą ruszać.
No tak, i nawet trzeba będzie robić pętlę. Co ja zrobiłem? Dobra. Replay. To nie było takie długie.
Te drzwi wyglądają mi na wzmocnione. Założę się, że potrzeba nie lada siły do ich rozwalenia. Co? Nikogo tu nie ma? No cóż, wiem, co mam na myśli.
No. Lol. O, tutaj będzie Tetris i bomba z Bombermana. Jeszcze będzie Donkey Kong.
I najlepsze na koniec. Ta wielka kula to bomba. Przesuwajcie ją ostrożnie. Powinna wysadzić ścianę, która wygląda mi na dość kruchą. Najpierw jednak musicie utorować sobie drogę, obniżając ten niewielki pomost. Spróbujcie przesunąć ten niewielki blok skalny. Najpierw podejdź do niego.
Nie trzeba naciskać przycisku. Wszystko odbędzie się tak, jak trzeba. Czyż postęp nie jest piękny?
No.
Czy on ma nas za głupców, Asterixie? Wiem, jak pchnąć taki kamyczek.
Bardziej martwi mnie ten przycisk, o którym ciągle gada.
Ja nic nie naciskam. No.
Korzystając z bloku, powinniście wspiąć się na tę górną półkę.
Serio? Co ty nie powiesz? Wow, coś ty.
Dobrze! Teraz możecie ostrożnie przesunąć bombę. Podejdź do bomby, a złapiesz ją automatycznie.
Myślałem...
Nie trzeba wciskać przycisku. Następnie przesuń ją, tak jak Asterixa czy Obelixa. Ostrożnie! Jeśli bomba dotknie ściany, nie zapominaj, że bomba zostanie uzbrojona, jeśli w nią uderzysz albo gdy dotknie ściany. Hej, ostrożnie tam!
Ja myślałem, że dzięki temu blokowi to ja się zapadnę pod ziemię, a nie dostanę na górę. No i dobra, nie narzekam na te porady.
I witaj, dziuro! Później na pewno znajdziecie inne sposoby burzenia murów.
Walnąć w tą bombę. Hm. Będzie jeszcze takie coś na Wyspie Piratów.
Musimy być bardzo ostrożni z tą bombą.
Czemu ci Rzymianie nie potrafią zrobić takich małych kieszonkowych bomb?
Bo mają zatycie muszczki. Widzieliście, jakie one w ogóle mają głowy? A i jeszcze coś, ja tą grę przeszedłem na sto procent. Na wszystkie diamentowe hełmy zdobyłem je wszystkie. O, i teraz patrzcie. Atak trzeci. Eee, wzięcie przeciwnika. Przełącz. Skok, atak. Dobra. Replay. Eee, ale za to można zgadnąć mnożnik razy trzy. No jejku, ale ja głupio zrobiłem. O, super, mogę wam to pokazać. On się zrespawnił? Wow. Widzicie? O. I teraz mam trzy hełmy. Uff.
Dobra robota, Galowie. Palą się wszystkie pochodnie. Nie na darmo jesteście bohaterami. Teraz ostrożnie.
No.
Za chwilę przejdziecie do samego serca Las Vegum. Bądźcie czujni. Wróble ćwierkają, że w Małej Wenecji pewien druid jest trzymany w niewoli. To może być Panoramix. Z tego co wiem, jest dobrze pilnowany. Znajdźcie drogę do Małej Wenecji i uwolnijcie druida. Będę w pobliżu, gdybyście mnie potrzebowali.
No.
Ostatnia kwestia.
Właśnie.
Oto mapa Las Vegum. Mapy pozwalają zapisać stan gry. Świetnie! Udało ci się znaleźć diamentowy hełm. Jest wart swej wagi w orzeszkach. Z pewnością kolejne tylko czekają, żeby je znaleźć. Odszukajcie tak wiele, jak tylko się da.
dziesięć tysięcy.
Problem w tym, że niełatwo je odkryć. Z taką forsą kupicie sobie mnóstwo rzeczy.
Spoko, zapiszę. I widzimy się w następnym... Słyszymy. No kurczę. Słyszymy się w następnym odcinku z serii Asterix i Obelix X X L dwa. Cześć!